Powoli wkraczamy w nową generację polskiej sceny YouTube'a. W tym roku nowym milionerem został Czajnik, a z doświadczenia wiem, jak to jest dostać nagrodę za milion subskrypcji. Znaczy za subskrypcję. Więc mój plan jest prosty: zbudować i zaprojektować największy złoty przycisk i dostarczyć go czajnikowi. Totalnie nie znam się na budowaniu takich rzeczy i nie wiem, co mi do końca wyjdzie. Ale wiem, że będę musiał przetransportować go przez całą Polskę, by dostarczyć go czajnikowi. Ale to zobaczycie trochę później.
Krok pierwszy, kupienie materiałów, więc poszedłem do paru sklepów z małym zarysem tego, jak ma wyglądać przycisk.
osiemset centymetrów.
Ty, ty mówisz, że to ma osiem metrów.
Jakie to są?
Ciężko było znaleźć odpowiednie rzeczy, więc pytaliśmy pracowników o konkretne materiały, ale niczego, co by nam pomogło, się nie dowiedzieliśmy i byliśmy zdani na siebie.
A tu jeden jest taki niebieski, a reszta zielony. Czyli to wychodzi na to, że zielony jest chujowy. Wszyscy biorą i fioletowe.
Po męczącej godzinie szukania materiałów zdecydowaliśmy, że to właśnie z tych rzeczy zbudujemy złoty przycisk dla czajnika! I poszliśmy zapłacić.
O cię chuj.
Od początku wiedziałem, że jeśli będę zdany na siebie lub Misiuka,
Postaw kamerę na ziemi. To się kurwa, my idziemy.
to będziemy mieli małe problemy.
A, jak to będziemy ciąć? Widzisz?
A bo to jest na jedną rękę to.
A jak to się trzyma?
Więc napisałem do znajomego, który ogarnia takie rzeczy, tylko że pojawił się problem. I zostało nam działanie we dwójkę.
Mam ci podać konkretnie?
Nie, tu jest siedem.
sześć i dziewięć.
No to jest, no to...
Teraz trzeba uciąć w tych miejscach. Ej, łatwe to jest. Będzie to ramka. Teraz musimy ją obsprejować i to jest dobry moment na to, żeby zwizualizować, jak będzie wyglądać nasz przycisk. Ej, patrz! Idealnie wy... Prawie idealnie.
Dobra, to jest trochę za małe.
O kurwa, rzeczywiście. Powiem wam, widzowie, że nie spodziewałem, że się tak, że to będzie... Fajnie to wygląda.
Kolejny krok, sklejanie materiałów.
O kurwa.
Ja pier...
Ładnie pękło.
Szukajmy jakichś pozytywów, bo to w porównaniu do tego, co będzie później, to nic istotnego.
Mi się podoba. Jest jeszcze lepiej niż było. Nie, jest chujowo, kurwa.
Następnym zadaniem będzie zrobienie znaczka YouTube'a.
To jest jakby ten główny przycisk. No i z tych luster wydziubać trójkąt. No żeby to był trójkąt. Nie idzie, ewidentnie. Udało się!
Czyli teraz myślimy i układamy z tego trójkąt.
Jeszcze jest drugie lustro.
O, to drugie też może rozwalić trzeba.
Ja pier...
Siedziałem, myślałem, wymyśliłem, przykleiłem i zrobiłem.
Nowy YouTube. Można się przejrzeć? Można.
Tak wygląda po umyciu przycisk. Wydaje mi się, że jest spoko.
Mam powiedzieć, tak uważam.
No.
To nie.
Co ci się nie podoba? O kurwa.
Połamał. Ja pier...
To jest jedynka.
To będzie miał same zera, kurwa. Buciki są kurwa fresh. Naprawdę.
Złote, ej, ale zajebiście.
Przykleiliśmy logo do przycisku i musiałem pożegnać pisiuka.
Zostałem sam. Została ostatnia rzecz. O kurwa. Aj, zjechało mi no szkur. Jak to się stało? Została ostatnia rzecz, tylko naklejenie szyby na to. Wiecie, co jest w tym najgorsze, że jak ja tutaj dam klej, to będzie to widać, ten klej. Jak to zrobić, żeby tak nie było? Wygląda to teraz tak, no jest to chuj. Przykleję ramkę, a później w tych miejscach posprejuję na złoto. Czemu ja to wcześniej nie padłem? Wygląda to kurwa trochę tak, jak jest dużo tego kleju nawalone, wygląda to trochę słabo. Tutaj mamy, tutaj mamy jakąś usterkę, tutaj. Dobra, będę próbował sprayować, no co? Udało się widzowie skończyć, ale trochę mi się w głowie kręci od tego sprayu.
Wiem, że sprayowanie w mieszkaniu nie było najlepszym pomysłem. Przepraszam. A oto tak prezentuje się przycisk.
Próbuję podnieść, zobaczymy, czy się nie rozwali. Jeszcze go przetransportować do Katowic, do Białegostoku, co jest
Dosyć ciężkie, ale jeszcze wtedy nie wiedziałem, jak bardzo ciężkie to będzie. No tak, patrzę właśnie na znaczek YouTube'a, który się zsunął, ale tego nie zauważyłem i tutaj tak samo, tylko dopiero po chwili ogarnąłem.
Ja kurwie, patrzcie, co się stało.
W tym momencie była to naprawdę demotywująca wiadomość i byłem przekonany, że wszystko, co zrobiłem, poszło na marne.
Ja pierdolę, no wszystko poszło na marne. Przycisk po prostu nie wytrzymał presji. Powinniśmy z tyłu przykleić samą szybę. Tą szybę posprejować od środka jakby. Kurwa, ja chuj, ja to zdejmę.
Byłem już po prostu za daleko, nie mogłem się poddać. Postanowiłem podjąć bardzo ważną decyzję.
Jutro pojadę jeszcze raz, kupię dobry klej, tą szybę i już musi się udać. Już kurwa na bank się uda.
Jakakolwiek nadzieja się pojawiła i postanowiłem rozebrać cały przycisk.
Padła szyba przednia. Ja kurwa.
Widzicie, klej nie wytrzymał presji, a szyba to była totalnie do wyrzucenia, bo była zbita.
Dobra, idę to wyrzucić. Pierdolę.
Wiedziałem, że muszę zrobić wszystko, by dostarczyć ten przycisk czajnikowi. Następnego dnia znowu wróciłem do tego ukochanego sklepu.
Jestem już w tym jednym sklepie. Czwarty dzień z rzędu.
O tyle dobrze, że wiedziałem, co chcę kupić, czyli szybę i klej. Tylko tym razem bardzo dobry klej, który sklei mi to wszystko razem. Poszedłem do kasy, kupiłem i...
Teraz muszę się przedostać z tym obrazem. W ogóle jest w srebrnej ramce. Znaczy nie było, nie było złotej. Boli mnie gardło.
Ale jaja, co? On ma złotą belę. <laughs> Taki ten klej był słaby. Tak skleił te deski, że teraz... O. Ach, teraz muszę pozdrapywać ten klej tych desek, bo się nie przykleją.
Czekało mnie naprawdę bardzo dużo żmudnej i bardzo, bardzo nudnej roboty.
O, wow. Czemu ja kurwa nie mam rękawiczek nałożonych? Ale czyste, ja cię kurwa.
Tak mniej więcej będzie wyglądać mój plan.
Tutaj zajebać deski dookoła. W tych miejscach, gdzie jest klej, można jeszcze posprejować, wtedy go nie będzie. Jeszcze nie wiem, jak ten klej wygląda.
A klej wyglądał tak. Tylko jeszcze nie wiedziałem o jednym.
Nie gadaj, że to jest trzeba pistolet. Kurwa, jak ja mam to tak wyciskać, to to nie ma chuja.
Ja przypominam, że nie jestem profesjonalistą i dosyć długo się z tym męczyłem.
O kurwa, to działa. Patrzcie, kurwa, widzicie to? No jak ten klej nie będzie trzymać, no to pograne, no to pograne będzie.
Dopiero po dwudziestu czterech godzinach będę mógł się dowiedzieć, czy klej wytrzyma, bo po prostu tyle schnie. Ale teraz muszę dokończyć sprayowanie szyby. I przykleiłem nasze cudowne logo.
Na swoje umiejętności.
Oceniasz to osiem na dziesięć.
Nie no, odpaliłem nagrywania, przykleiłem wszystkie, wszystkie zera.
No cóż, no jest jak jest, widzowie, jest jak jest.
Przyszedł moment, aby przykleić ostatni element przycisku. Przednią szybę.
O, daję to. Tyle co nic.
To szkło jest hartowane?
Nie wiem. To jest pierwsze lepsze szkło, jakie znalazłem. Minęło czterdzieści osiem godzin od nałożenia kleju. Sprawdźmy, czy trzyma się. A, no najpierw trzeba rozpakować, ale dalej jest, patrz.
O.
Rozpakowałem przycisk, by zobaczyć reakcję Pisiuka na prawie jego finalną wersję.
No, nie, nie, jest fajny, w sensie kurwa. Na to, to jak ja zakładałem, jak to będzie, to czajnik jeszcze byłoby napis, może jeszcze lepsze by to było.
Proszę bardzo. Czuję, trzymając to, czuję, że to jest pewne.
Ten znaczek YouTube'a mi się nie podoba.
A co? Dla mnie to jest w ogóle najlepszy element tego przycisku. Zaj... No kurwa, jest zajebiście.
No i została już ostatnia rzecz, by finalnie ukończyć przycisk.
Milionerem jestem.
Mhm.
Jedyne, co może tu się nie udać, to to, że sprayów nie starczy, bo one są prawie puste już. Wow, nieźle. Tak prezentuje się przycisk za milion subskrypcji.
Ale nie wiem, o co chodzi z tym tutaj, bo jakby palce były podbijane.
No wiem, no to dziwne. Dobra, nagra jak jestem uśmiechnięty. I chuj, jedziemy.
Wydałem kolejne pieniądze na bilety i ruszyłem w drogę, by jeszcze przed zmrokiem dojechać do Katowic. Ale naprawdę nie wiecie, jak ciężko było przetransportować ten przycisk. On naprawdę był ciężki, ja się co chwilę musiałem zatrzymywać. Poza tym jeszcze ludzie się mnie pytali. Tylko akurat tego nie nagrałem, ale musicie mi zaufać to słowo.
Warszawa! Jakaś babka mi zajęła w przycisk, jak byłem w pociągu. Dobra, do Katowic jedziemy.
Tylko że pociąg miałem dopiero za godzinę, bo opóźnienia. Postanowiłem, że pójdę sobie pozwiedzać trochę Warszawę, pooglądać, ale stało się wtedy to.
Jest problem. Pobił mi się przycisk.
No niestety, gdy wychodziłem z podziemia, zapatrzyłem się na ten ogromny budynek, który jest za mną i jak skręcałem w lewo, to uderzyłem mocno w kosz i niestety przycisk pękł. Ale to, jak bardzo przycisk został uszkodzony, zobaczycie dopiero w Katowicach, o ile dojedzie w jednym kawałku.
Pękł mi przycisk. Jak dojedziemy, to pokażę.
Podróż minęła bardzo przyjemnie, bo jechałem oczywiście w Pendolino, nie w żadnym innym, tylko oczywiście było to Pendolino i dojechałem w końcu do Katowic.
Dobra, sytuacja wygląda tak. Przycisk się pobił na górze, w najgorszym miejscu w ogóle.
Tylko że nie była to jedyna usterka.
Ale tu się zajebiście trzyma na rogach, ale w tym miejscu odchodzi, tutaj widać. Mogę normalnie ruszać tym. Dojechałem z tym gównem tutaj tylko po to, żeby to roz... otworzyć i wywalić do kosza. No zajebiście. Czas na wielkie review przycisku. Kurwa, to się to nie spadnie, dobra. Wydaje mi się, że jako taką on się trzyma, więc w sumie mogę go wziąć całego dalej. Idziemy szukać czajnika i dać mu ten przycisk. Zawinąć to teraz muszę. Prawie misja jest już wykonana. Do, o kur... Jesteśmy pod galerią. Katowicka, tutaj jest przycisk, tylko się spotkać z czajnikiem i mu przekazać.
I tak szczerze to ja naprawdę nie umiem wam wytłumaczyć, jak do tego doszło, że znalazłem się w domu czajnika, ale znalazłem się w nim.
Co ja sądzę? No stary, moim zdaniem legit. Jak jeszcze mi wytłumaczyłeś, co to jest to, to jest git.
Nie
No ale to, to, to dociągnięte było, tylko potem się naprawiło samo, nie? A to weźcie stańcie w rządku tyłem, tak? Ja się ustawię.
Ale co
A Jula, co to co jest? Halo?
O kurwa! Mocne!
Zawiśnie na ścianie, co?
Mega mocne, fajnie, ale już...
Ej, ale, Były uszczelki jakieś na
ale...
W Warszawie chyba.
Fajne!
Koza. Jak w Warszawie?
To nie wiadomo dla kogo ten przycisk
Po drodze.
No właśnie nie ma żadnego napisu dla kogo, halo.
Właśnie,
Nie starczyło już pieniędzy.
Że ostry, tak? Że ja będę miał kiedyś, dobra.
Ej, kozak!
Mocne, mocne.
Ej, mega fajne.
Troszkę ci się szybka zbiła, ale to nie.
Ej, to, to jest lepsze niż z YouTube'a.
Czyli to pada na moje ręce?
Tak, tak, tak. Przekazanie oficjalne.
Ej, ale dobra.
Tylko żeby, kurwa, uważaj, bo się rozjedzie.
<laughs> No właśnie widzę, widzę.
A.
Tak
Ej,
Jak puchar do góry i w sufit i to się pierdoli.
Mega mocne, fajne.
Teraz, teraz nie ukrywam, czuję się jak mister Beast.
Teraz jest środek światła generalnie na tym będzie dupa.
To nie wiem dlaczego.
Przesuń się w lewo.
Bo on też dostaje takie...
Przesuń się w prawo albo w lewo. No bo centralnie to światło świeci na to i chuj widać.
Takie spersonalizowane dostaje te...
Jeszcze gorzej.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, Jeszcze raz powiedz.
Teraz po całym ukosie.
No.
Rudy, nie możesz mówić jak nagrywasz.
Ale mówię im, że zjebali no. No widać kurwa, no, da, no do dołu trochę.
Dawaj mi to.
O, teraz no.
Tak?
Tak jest.
Czuję się trochę jak mister Beast, też dostaje spersonalizowane przyciski. Byłeś szybszy niż YouTube, gratuluję.
Dogadane.
Ej, kurwa.
Mega mocne.
A patrz, tu się można nawet przejść przez lustro.
Ej, bez, ej, bez kitu! Gdybyś tutaj miał przycisk i jak on by wziął, żeby te świeczki się zapaliły. Szczerze, to by było mega mocne.
Zabrakło. Ej, dobra, to ja nie chcę tego.
No, to nieźle, nie.
No i to by było wszystko, także kończymy odcinek.
Na razie!
Dobra, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, kochani, zostawcie łapkę w górę i napiszcie, kogo dalej ma zaskoczyć następnym razem.
Ja, stary.
Pociągiem!
Dobra,